Autyzm jest jednym z najczęściej diagnozowanych i jednym z najpoważniejszych zaburzeń rozwojowych. Na przestrzeni ostatnich lat możemy zaobserwować znaczny wzrost liczby dzieci z autyzmem. Czym jednak jest to zaburzenie? Autyzm od samego początku był definiowany przez symptomy. Osiowymi objawami są nieprawidłowości w obrębie komunikacji społecznej oraz występowanie ograniczonych, powtarzających się wzorców zachowań, zainteresowań i aktywności. Zaburzenie ze spektrum autyzmu jest 4 razy częściej diagnozowane u chłopców niż u dziewczynek. U niektórych dzieci jest ono widoczne od chwili urodzenia. W innych przypadkach rozwój może przebiegać prawidłowo nawet do około 3. roku życia, po czym może nastąpić regres. Rozwój fizyczny dzieci z autyzmem bardzo często przebiega prawidłowo. Zaczynają one siadać i chodzić we właściwym czasie. Dopiero w późniejszym okresie życia mogą być widoczne pewne dysfunkcje w rozwoju fizycznym, takie jak na przykład zaburzona koordynacja ruchowa. Z kolei rozwój intelektualny dzieci z autyzmem zazwyczaj jest opóźniony i przebiega bardzo nieharmonijnie. Najczęściej lepiej rozwijają się umiejętności oparte na percepcji wzrokowej, takie jak układanie puzli czy zapamiętywanie rozkładu przedmiotów w pomieszczeniu. Niestety, takie wyspowe zdolności nie mają wpływu na poprawę ogólnego poziomu funkcjonowania. Obraz autyzmu jest bardzo zróżnicowany. Oznacza to, że nie wszystkie zachowania muszą występować u każdej osoby z tym zaburzeniem. Również stopień nasilenia objawów może być różny. W tym odcinku skupimy się na zachowaniach charakterystycznych dla autyzmu.
Nie słyszy, kiedy go wołam. Nie bawi się nowym autem. Nie patrzy na mnie. Nie słucha, kiedy do niego mówię. Nie bawi się z siostrą. Wydaje się być w swoim świecie. Nie mówi. Do zachowań, które zdecydowanie powinny zaniepokoić rodziców i opiekunów, należą brak kontaktu wzrokowego, brak reakcji na imię, brak umiejętności zabawy, brak dążenia do nawiązywania relacji z dorosłymi i rówieśnikami, trudności w okazywaniu emocji, bardzo słabe rozumienie poleceń, brak lub nieprawidłowy rozwój mowy, manieryzmy ruchowe, specyficzne zainteresowania, trudności w akceptowaniu zmian, występowanie agresywnych i autoagresywnych zachowań.
Największe deficyty u osób z autyzmem obserwujemy w obrębie zachowań społecznych. Jednym z zachowań, które powinno się pojawić u prawidłowo rozwijającego się dziecka między 9 a 14 miesiącem życia, jest umiejętność dzielenia się uwagą. Co oznacza ten termin? Odnosi się on do zachowań polegających na tym, że dziecko przynosi lub wskazuje interesujące przedmioty czy zjawiska w otoczeniu w celu podzielenia się z inną osobą swoim zainteresowaniem. Drugim aspektem dzielenia się uwagą jest umiejętność dzielenia pola uwagi z inną osobą i podążanie wzrokiem za jej spojrzeniem. Jeśli na przykład mama odwróci głowę, aby spojrzeć na biegnącego psa, dziecko spojrzy w tym samym kierunku, aby sprawdzić, na co patrzy mama. Ta umiejętność jest uważana przez badaczy za krytyczną dla rozwoju wszystkich zachowań społecznych. Z obserwacji wynika, że w momencie stawiania diagnozy przeszło 90% dzieci z autyzmem nie wykazuje żadnego z aspektów umiejętności dzielenia się uwagą. U dzieci z zaburzeniem autystycznym bardzo często występują także zaburzenia związane ze snem. Rodzice zgłaszają, że dzieci mają problemy z zasypianiem. Potrafią wielokrotnie budzić się w ciągu nocy, często przesypiają naprawdę bardzo niewielką liczbę godzin. Obserwowane są również zaburzenia jedzenia, a częstym problemem jest wybiórcza, monotonna dieta. Dzieci jedzą tylko wybrane produkty i nie chcą spróbować nowych pokarmów. Rodzice zgłaszają również problemy z opanowaniem treningu czystości czy trudności z wypróżnianiem się. Przyjrzyjmy się pokrótce historii autyzmu. Za pionierów w dziedzinie autyzmu uważa się Leo Kannera oraz Hansa Aspergera, którzy w latach 40. ubiegłego wieku niezależnie od siebie opisali przypadki dzieci przejawiające podobne zaburzenia zachowania. Kanner po przebadaniu 11 dzieci w wieku od 2 do 8 lat po raz pierwszy użył terminu autyzm wczesnodziecięcy, podkreślając fakt wystąpienia objawów już we wczesnym dzieciństwie. Pierwszym zdiagnozowanym chłopcem był Donald Gray Triplett. W 1978 roku Michael Rutter opisał trzy główne grupy symptomów charakteryzujące zaburzenia autystyczne. Należały do nich nieumiejętność nawiązywania relacji społecznych, nieprawidłowy rozwój mowy oraz zachowania rytualistyczne i stereotypowe. Na uwagę zasługuje fakt, że już na przełomie lat 70. i 80. Ivar Lovaas przeprowadził pierwsze badanie nad skutecznością stosowanej analizy zachowania w pracy z dziećmi z autyzmem. Wielu rodziców i specjalistów zadaje sobie pytanie na temat przyczyn występowania autyzmu. Początkowo upatrywano ich w dysfunkcyjnych rodzinach lub niewłaściwej relacji matka-dziecko. Mówiono nawet o tak zwanych chłodnych matkach. Obydwa te poglądy zostały obalone dawno temu. Obecnie badania skupiają się nad genetycznymi i neurologicznymi uwarunkowaniami autyzmu.
Jak wcześniej wspomniano, zaburzenie ze spektrum autyzmu może przejawiać się przez wiele różnych symptomów. Dlatego początkowo rodzice poszukują pomocy u lekarzy różnych specjalizacji, np. u laryngologa lub pediatry. Pamiętaj jednak, że aby możliwe było postawienie diagnozy, konieczna jest konsultacja z psychologiem i lekarzem psychiatrą lub neurologiem, którzy na podstawie obowiązujących kryteriów dokonują rozpoznania. Na przestrzeni lat zmieniały się koncepcje dotyczące diagnozowania autyzmu. Zgodnie z pierwszymi klasyfikacjami autyzm dziecięcy był włączony do grupy psychoz dziecięcych. Jednak w roku 1980 Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne przyporządkowało autyzm do całościowych zaburzeń rozwojowych. Wydarzenie to jednoznacznie zakończyło przedstawianie autyzmu jako zaburzenia emocjonalnego wynikającego z niewłaściwych relacji dziecka z jego rodzicami. Kryteria diagnostyczne opublikowane w DSM-4 w roku 1994 wyróżniły w obrębie całościowych zaburzeń rozwojowych aż 5 następujących jednostek. Zaburzenie autystyczne, zespół Aspergera, całościowe zaburzenie rozwoju inaczej nieokreślone, zespół Retta oraz dziecięce zaburzenie dezintegracyjne. Kryteria diagnostyczne opublikowane w ICD-10, obowiązujące od 1996 roku, wyróżniają w obrębie całościowych zaburzeń rozwojowych aż 8 następujących jednostek. Autyzm dziecięcy, autyzm atypowy, zespół Retta, inne dziecięce zaburzenie dezintegracyjne, zaburzenie hiperkinetyczne z towarzyszącym upośledzeniem umysłowym i ruchami stereotypowymi, zespół Aspergera, inne całościowe zaburzenia rozwojowe, całościowe zaburzenia rozwojowe inaczej nieokreślone. W ostatnich latach zaczęto odchodzić od podziału na poszczególne jednostki, a zwrócono większą uwagę na natężenie symptomów. Obecnie mówimy więc o zaburzeniu ze spektrum autyzmu. Mimo że kryteria diagnostyczne mogą się zmieniać, nadal musimy pamiętać, że każde dziecko z zaburzeniami rozwoju ma prawo do rzetelnej i jak najwcześniej postawionej diagnozy. Warto podkreślić, że jedynie szybko podjęte działania terapeutyczne mogą dać dobre efekty. Kolejne odcinki będą przewodnikiem po tym, jaka terapia jest najskuteczniejsza, od czego ją rozpocząć i co zrobić, aby była jak najbardziej efektywna dla dziecka z autyzmem.